Uff.
Ja pamiętam jak, kurde, ten Gravity Portal na Wave to była najstraszniejsza rzecz na świecie.
Mm.
Nie wiem, nie wiem, ja to buduję Imperium Kurdystanu, a ty, a ty, a ty coś do mnie mówisz.
Dalej to jest dla mnie.
Ale nie, ogólnie w grze całej.
No, to jest po prostu takie gówno. Nie wiem, jak to można tworzyć. Trzeba być zjebanym.
Back down, never
pięćdziesiąt osiem! Ej, czemu? Nie zapisało mi się!
Opubliko...
Osiem?
Opublikowa... Opublikowałem nowego TikToka i zajebiście.
A, a, a na TikToka, <laughs> no tak.
pięćdziesiąt osiem!